Czy wina jednego z małżonków jest koniecznym warunkiem rozwodu? Jak nie doprowadzić do eskalacji konfliktu? Nie każdy proces rozwodowy uda się rozwiązać polubownie. Dziś opowiem Ci o rozwodzie z orzeczeniem o winie. Dzień dobry, nazywam się Kamil Jura, jestem prawnikiem i mediatorem rozwodowym w Nowym Etapie. Przez lata pracy prawniczej obserwowałem setki spraw rozwodowych. Niestety, często ich nieodłącznym elementem była zdrada, pokrzywdzenie żony czy męża lub brak zgody w podstawowych życiowych kwestiach. Wnosząc pozew rozwodowy, masz dwie możliwości. Pierwszą z nich jest żądanie rozwodu z orzeczeniem o winie. Drugą opcją jest zgodne żądanie obojga małżonków o zaniechanie orzekania o winie. O tym, w jaki sposób skonstruować pozew rozwodowy, opowiadam w tym filmie. Jeśli zdecydujesz się wnieść o ustalenie winy małżonka, musisz podeprzeć się dowodami. Koniecznie muszą one wykazać, że trwały i zupełny rozkład pożycia nastąpił z winy drugiej strony. Dowodami mogą być między innymi zdjęcia, nagrania lub zeznania świadków. O winie w rozkładzie waszego wspólnego życia mówimy, kiedy współmałżonek swoim negatywnym zachowaniem doprowadził do rozpadu małżeństwa. Nie wymieniamy każdego negatywnego w naszej ocenie zachowania, ale tylko takie, które wyraźnie spowodowało rozpad małżeństwa. Przykładów jest mnóstwo. Zdrada, brak wsparcia duchowego i fizycznego, przemoc, wszczynanie awantur. Jeśli na przykład zdrada miała miejsce po trwałym rozkładzie pożycia małżeńskiego, nie będzie wówczas uwzględniana przez sąd. Zdarzają się sytuacje, kiedy małżeństwo formalnie istnieje, jednak małżonkowie już dawno przeżyli jego rozpad. W takiej sytuacji każde ze zdarzeń negatywnych po fakcie rozpadu nie będzie interpretowane jako wina. Obserwuję, że z orzeczenia o winie wynikają zarówno pozytywne, jak i negatywne skutki. Nie jest to sytuacja jednoznacznie korzystna. Negatywnym elementem takiego rozwiązania jest zdecydowanie bardziej wymagający proces, zarówno pod względem formalnym, jak i emocjonalnym. W trakcie przewodu sądowego musisz przygotować się na bardzo skrupulatne postępowanie dowodowe. Podczas takiego rozwodu konieczna jest obecność na każdej z rozpraw, ewentualnie obecność pełnomocnika, co przekłada się na Twoje wydatki i czas. Oskarżając otwarcie drugą stronę, nie unikniesz poruszenia intymnych spraw na sali sądowej, a ciągłe napięcie między stronami procesu może kosztować Cię sporo zdrowia. Są dwa główne pozytywne skutki orzekania o winie. Przyznanie alimentów, gdy rozwód mocno odbije się na Twojej sytuacji materialnej, oraz ochrona małżonka niewinnego przed roszczeniami drugiej strony. Warto dobrze przemyśleć, czy współmałżonek, którego winę chcemy orzec, rzeczywiście w stu procentach przyczynił się do rozpadu pożycia. Rzadko zdarza się, że wina leży wyłącznie po jednej ze stron. Sąd w takiej sytuacji orzeknie rozwód, uwzględniając winę obydwu małżonków i wtedy wszelkie roszczenia alimentacyjne nie mają zastosowania.
Mam nadzieję, że nakreśliłem Ci wady i zalety takiego rozwiązania. Pamiętaj, że każdy rozwód różni się od siebie. Jeśli chcesz skorzystać z bezpłatnej konsultacji dotyczącej Twojego rozwodu, wejdź w link w opisie. W nowym etapie przeprowadziliśmy już ponad czterysta rozmów mediacyjnych. Mediacja ograniczy czas i niepewność związaną z procesem sądowym z orzekaniem o winie. Śmiało, skonsultuj z nami swoją sytuację, nawet jeśli czujesz, że to Twój współmałżonek jest winny rozpadowi małżeństwa. Bezpieczniej przeanalizować swoją sytuację przed złożeniem pozwu. Zapraszam Cię do innych filmów na tym kanale, gdzie opowiadam o tym, jak przejść drogę do nowego etapu w Twoim życiu sprawnie i szybko. Do zobaczenia!